Siemanko, ja jestem MlodyDorosly, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o Anarchii kropka G G, czyli największym serwerze Minecraft w Polsce. Serwer jest prowadzony przez trzech twórców, Sagiego, Dexiego oraz Petera. No dobra, ale po co w ogóle ten film? Na serwerze Anarchia kropka G G mamy trzy tryby: Anarchię, Box P V P i OneBlock. I właśnie ten ostatni wygląda, jakby został całkowicie porzucony. Społeczność została zostawiona sama sobie, a właściciele, mimo że kiedyś nagrywali z tego trybu filmiki z niezłą oglądalnością, przestali się nim interesować. Z braku zainteresowania ze strony właścicieli, tryb OneBlock od dawna nie dostał żadnej aktualizacji, błędy, które gracze zgłaszają, dalej nie są naprawiane, a eventy, jeśli już są, to wyglądają tak samo jak poprzednie. Społeczność czuje się totalnie zignorowana i właśnie dlatego nagrywam ten film, żeby pokazać, co naprawdę nie działa, bez udawania, że wszystko jest ok. Dobra, więc wejdźmy na tryb OneBlock. Pierwszym problemem, który rzuca się w oczy po wejściu na tryb OneBlock, jest problem z pingiem w godzinach popołudniowo-wieczornych, gdzie ping potrafi przekraczać poziomy powyżej tysiąca, co sprawia, że komendy działają z dużym opóźnieniem, a cała rozgrywka laguje. To frustrujące, zwłaszcza gdy ktoś chce za spokojnie pograć albo prowadzi transmisję i nie może nic zrobić. Na trybie OneBlock od dłuższego czasu można natknąć się na zbugowane klucze, które mają na końcu znak wykrzyknik. Nowi gracze, widząc takie klucze na rynku, myślą, że trafili super okazję i szybko je kupują. Ale kiedy próbują otworzyć skrzynkę, nic się nie dzieje. Rozczarowanie gwarantowane. Takie bezużyteczne klucze trafiają z powrotem na rynek, ktoś inny się nabiera i tak w kółko. Problem jest znany od dawna, ale nadal nie został rozwiązany. No dobrze, porozmawiajmy teraz o eventach. To coś, co mogłoby naprawdę przyciągnąć graczy i urozmaicić rozgrywkę, gdyby tylko działało jak trzeba. Niestety na OneBlocku wygląda to trochę inaczej. Przykład. W walentynki na wszystkich trybach pojawiły się wydarzenia związane z tym świętem, ale OneBlock został całkowicie pominięty. Wielu graczy pisał na Discordzie i na czacie w grze, pytając, co się dzieje. Niestety nie otrzymali żadnej odpowiedzi i ostatecznie nic nie zostało dodane. Później zbliżała się Wielkanoc i wtedy społeczność miała nadzieję, że tym razem coś się zmieni. W ramach rekompensaty liczyli na ciekawy, przemyślany event, ale w pięciominutowym filmie zapowiadającym Wielkanoc o trybie OneBlock było zaledwie pięć sekund.
OneBlock przygotowaliśmy dla Was coś innego z przedmiotami do zdobycia dopasowanymi do tego trybu.
Wielkanocny event polegał na zbieraniu melonów, dyń oraz sadzonek drzew, które mogliśmy wymieniać u N P C, ale już pierwszego dnia pojawiły się problemy. N P C przedstawia nieprawidłowe przedmioty podczas wymiany, gdzie stack dębowych sadzonek oraz stack dyń mieliśmy otrzymać pisankę, okazało się, że potrzebujemy sadzonki ciemnego drzewa. Pojawiły się również nowe eventowe przedmioty, ale już pierwszego dnia również nie działały. Podczas eventu w sklepie ceny przedmiotów zostały zmienione na sto milionów, aby gracze nie mogli ich kupować. Niestety po zakończeniu eventu coś pozostało, a były to ceny przedmiotów, przez co wielu graczy przez przypadek kupiło przedmiot i straciło swoje pieniądze. A co z kolejnym eventem? Dzień Dziecka. Można by pomyśleć, że to idealna okazja, żeby się wykazać kreatywnością i po porażce z poprzedniego eventu administracja mogła wziąć sobie do serca wcześniejsze błędy, prawda?
Otóż nie.
Ale nie tym razem. Wprowadzono ten sam schemat co podczas Wielkanocy, czyli wymianę przedmiotów N P C, takich samych. Jedynie co się zmieniło, to nowy przedmiot eventowy zwany sakiewką. Problem? Sakiewkę można było sprzedać przez komendę sell all, jak każdy inny przedmiot w ekwipunku, czyli jak ktoś nie wiedział, traci ją od razu bez ostrzeżenia. Brakuje pomysłowości, testowania i jakiejkolwiek reakcji na zgłaszane błędy. Gracze mają wrażenie, że wszystko robi się na odwal, bez zaangażowania i pomysłu. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Ceny w sklepie do dzisiaj nie wróciły do normy. Mija dziś pięćdziesiąty siódmy dzień od momentu, kiedy ceny przedmiotów zostały zmienione. Więc najprawdopodobniej w przyszłym evencie wakacyjnym możemy się spodziewać takiego samego eventu jak poprzednio. No dobra, przejdźmy do mojego ulubionego tematu, czyli komendy coop, która daje graczom tymczasowy dostęp do wyspy, żeby mogli nam pomóc. Brzmi dobrze w teorii, tak, ale w praktyce jest kiepsko. Uprawnienia coop są z góry narzucone przez serwer i nie da się ich zmienić. Nie mamy żadnej kontroli nad tym, co taka osoba może robić, a czego nie. Przykład, Bob szuka roboty, chce zarobić, a ty akurat potrzebujesz pomocy w budowie farmy. Bob pomaga, wszystko fajnie, ale nagle znika ci z oczu. Rozglądasz się, a tu znikły cenne przedmioty i skrzynki, a Bob już go nie ma na serwerze. Co najlepsze, Bob nie może otwierać skrzynek, ale może rozwalać i zabrać to, co w środku. Brzmi absurdalnie, no właśnie. Dodatkowo, jak dodasz kilka osób przez koopa i chcesz sprawdzić, kto ma dostęp, to zapomnij. Komenda coop list pokazuje same I D graczy zamiast ich ników. Super czytelnie, nie? Mnie osobiście bardzo to irytowało, szczególnie że prowadzę transmisję i chciałem grać z widzami, ale przez brak kontroli nad uprawnieniami zawsze zostaje strach, że ktoś coś ukradnie. Więc co zrobiłem? Wszedłem do serwerowego Discorda i zacząłem pisać w kanale propozycje. Dzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, aż do dnia pięćdziesiątego i kompletnie nic. Nic nie zostało wprowadzone. Kanały z propozycjami istnieją chyba tylko po to, żeby udawać, że ktoś słucha. A co jeśli chcesz zgłosić buga? Powodzenia, tikety ciągle są pełne. Wchodzisz na voice chat, kanał pomoc, a technik mówi ci, żebyś złożył ticket. Tylko jak, skoro otrzymasz wiadomości, że tikety są pełne? I tak w kółko.
I'll have to ask my accountant about that. Uh.
A więc przejdźmy do podsumowania. Niestety rozgrywka na Anarchii kropka G G, a szczególnie na Oneblocku, nie należy do najprzyjemniejszych. Mimo dużej liczby graczy wygląda to tak, jakby nikt z administracji nie interesował się opinią społeczności. Tryb OneBlock sprawia wrażenie utrzymywanego na siłę tylko po to, żeby nabić statystyki i zarobić na eventach czy kluczach. Mam nadzieję, że ktoś z administracji obejrzy ten film i weźmie sobie do serca, że serwer powinien być dla graczy, a nie odwrotnie. Ode mnie to wszystko. Jeśli macie jakieś pomysły, co warto byłoby zmienić lub dodać na trybie OneBlock, napiszcie w komentarzu i dodajcie swój nick z gry. Dla każdego, kto napisze taki komentarz, to ode mnie jeden milion serwerowej waluty. Trzymajcie się, na razie.